Yo, what's up? To jest nowa aranżacja, bo się przeprowadziłam i mieszkam teraz w Warszawie z Kubą, więc yy, witajcie w nowej przestrzeni. Nie wiem, czy to będzie stała przestrzeń do nagrywania. Na razie nie mam w sumie innego wyboru, bo Kuba śpi obok i też sorry, że tak dziwnie mogę mówić, bo nie chcę go obudzić. I dużo osób znowu prosiło mnie, żebym nagrała inspo takich, wiecie, najlepszych rzeczy na lato, wakacje, wiecie. Okres mega ciepły. Kocham. Kocham wakacje, kocham lato. Co prawda wolę bardziej pogodę taką, wiecie, że jest ciepło, ale też na bluzę i w ogóle. Nie tylko jakby, wiecie, że jest gorąco, ale mam dla Was takie piki po prostu, że mogą się powtarzać z ostatnim moim takim filmem, który już jest na kanale. Możecie sobie sprawdzić. Będzie się trochę powtarzał, bo niektóre rzeczy już dalej są i wydaje mi się, że w tym momencie nie ma obecnie trendów. Właśnie, nie ma. Jest wszystko. Wszystko jest modne, uważam. I są konkrety, które wyjęłam specjalnie dla Was i według mnie są fajne na lato i dobrze będą wyglądać. Zacznijmy. Ok, dzisiaj zaczniemy sobie od butów. I pierwsze buty, które są już od x czasu modne, czyli samby, gazele jakieś, wiecie, w różnych kolorach w sumie to jest tego tyle, że znajdziecie jakieś dla siebie. Nie są one jakieś mega drogie. Ja mam tylko jedne w swojej kolekcji. Zwyczajne basic samby czarne. Są mega wygodne. Co prawda szybko się rozwiązują. To jest mój minus. Ładne, do wszystkiego pasują. Kolorowe też mi się bardzo podobają. I widziałam ostatnio w sklepie takie w ładnym kolorze zielonym, ale nie pamiętam, jakie to są. Może Wam wstawię, jak tutaj, jak znajdę je. Więc wszystkie kolory, samby, gazele, specjale, więc jeśli Was interesuje, to jest pik numer jeden. Pik numer dwa, też butowy. Są to klapki na obcasie. Słuchajcie, ja miałam taką fobię przez to, bo widać stopy. Ja tak średnio, wiecie. Nie mam jakichś brzydkich stóp, uważam. <laughs> Mam okej. Pomimo, że tańczyłam balet i w ogóle, mam, mam okej stopy. Ale jednak się trochę wstydziłam. Pomimo tego sobie jedne kupiłam w Bershce. Je, w Bershce. Ale są bardzo ładne, więc możecie zajrzeć do Bershki i sobie je kupić. Kosztowało mnie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc uważam, że cena Zajebista. E, widziałam też takie podobne, tylko że w panterkę w Zarze. Też je chciałam i też one kosztowały może sto czterdzieści, więc to chyba nie jest aż tak źle. E, myślałam, że więcej będą kosztować. O, takie klapki na obcasie różnej, takie eleganckie, że można w nich pójść wszędzie. Ja w tym momencie chodzę w moich czarnych klapkach dosłownie wszędzie i nieważne jaki mam fit, ja je nakładam i się czuję vibe. Na przykład w shortsach y, cargos, takich wiecie, moro i wielkiej bluzie i nałożyłam te klapki. Może pomyślicie, że mam coś nie tak w głowie, co nie? Ale taki miałam vibe i tak wy- wykminiłam sobie, więc jakby pasują do wszystkiego i moim zdaniem są wygodne. I możecie nałożyć najprostszy outfit i te buty i te buty wam robią całą stylizację i wygląda to naprawdę dobrze, więc jeśli chcecie wydać stówkę na takie buciki i wiecie, czuć się zajebiście i uważam, że są mega kobiece i ja, ja uwielbiam, ja uwielbiam. Się bałam i trochę, wiecie, takie wyjście spoza strefy komfortu, że na przykład idziecie ulicą, wszyscy są normalnie ubrani, nie w szpilkach na co dzień. No wiecie, idziecie sobie ulicą, na przykład dzisiaj ja sobie idę <laughs> ulicą, wtorek, godzina czternasta, a ja idę w klapkach na szpilkach, w bluzie i wszystko. I to jest dla niektórych pewnie dziwne, ale dla mnie się czuję jak icon. For real. I więc jeżeli chcecie się tak czuć, to here you go. Kolejnym pickiem, moim zdaniem, są to t-shirty. Bardziej chodzi mi o napisy jakieś w różnych kolorach, ale ja mam, ja mam tylko e, białą i nie wiem, gdzie ona jest w sumie. I czarną, ale to jest Kuby, więc rzadko w niej chodzę. I to jest do wszystkiego, do spódniczki, do spodni, bo wygląda to mega cool. Jakieś okulary do tego, różne grafiki na przykład na tych, na tych shirtach. Uważam, że mega swag. Nic takiego wielkiego, a wygląda mega super, bo coś się dzieje tutaj. Więc taki szybki, moim zdaniem, pick. Niektórzy mogą być nieprzekonani do t-shirtów. Ja też nie byłam, bo ja nie lubiłam chodzić w t-shirtach, ale takie skradło moje serce, więc to jest dobry wybór na te lato. Naprawdę. Kolejną sprawą są to nie jorts, tylko krótkie spodenki z Adidasa. I Adidas dalej króluje oczywiście. Uważam, że te trzy paski mają coś w sobie ostatnio i po prostu nieważne, co ubierzesz i nałożysz te trzy paski, to to wygląda mega O G. Więc po prostu trzy paski, tak? You know, Adidas sponsor me please. I znalazłam ostatnio. I sobie je zamówiłam z Vinted. Pamiętajcie, moje wszystkie ubrania są z Vinted. Jak wy mnie pytacie, skąd to jest, to ja już mam dość nawet pisania Vinted, bo wy pytacie mnie o metkę, a większość rzeczy z Vinted nie ma nawet metki, więc sorry, naprawdę sorry. E, I tak, krótkie spodenki w, róż-, w różnych kolorach po prostu. Ja znalazłam na Vinted, e, w kolorze, słuchajcie tego, zielonym. Zielonym.
Ja jestem też w szoku. Nie wiem, jak to znalazłam za sześćdziesiąt złotych, więc steal, bardzo duży steal. Plus dla mnie. Dziękuję. Ja po prostu za dużo siedzę na Vinted, żeby takich rzeczy nie znajdywać za takie pieniądze. Siedźcie, obserwujcie. To jest jak lump po prostu. Musicie siedzieć, szukać, patrzeć cały czas. Cały czas. Taka rada ode mnie na szukanie rzeczy. Ale przechodząc, krótkie spodenki w różnych kolorach, trzy paski, you know what I mean. I do tego wszystko pasuje. Naprawdę jakiś basic biały t-shirt, klapki takie na obcasie, wszystko pasuje do tego i jest kolorowo, fajnie na lato, idealnie, bo krótkie, wszystko, więc ja lubię bardzo. Więc jak przyjdzie, to możecie wpadać do mnie na TikToka, pewnie zrobię haul albo coś w tym stylu. Kolejną rzeczą, która u mnie króluje od, nie wiem, może od kiedy, od dłuższego czasu może, to to nie dość, że warkoczyki, takie wiecie, robione e, afrykańskie, coś w tym stylu. I bardzo chciałabym na taki iść, ale martwię się, że moje włosy, wiecie co, yy, nie podołają. Ja nie mogłabym mieć aż takich długich, aż do pupy, bo mnie bardzo denerwują włosy, jak są długie, bardzo mnie to denerwuje. Warkoczyki, by the way, dużo osób się pyta o moje warkoczyki, które mam takie, wiecie, tutaj i tutaj się kończą, mam kucyka. I każdy pyta mnie o tutorial, to moja mama mi je robi. <laughs> I są one tak średnio zrobione, bo moja mama nie umie. Ja po prostu mówię: mamo, zrobisz mi to? Ona mówi nie. A ja mówię: no proszę, no weź. Ona: nie. A, a ja mówię: no weź, no przestań i w ogóle. Moja mama mówi dalej nie, ale jakoś się uda i robi to bardzo niechętnie, więc pozdrawiam Cię, mamo. Dzięki. Plus też inne różne fryzurki, takie jak dwa koczki ja ostatnio miałam. Sama je wszystkie wymyślam, nie jakby raz chyba obejrzałam tutorial, żeby się nauczyć, to tak to sama sobie ja wymyślam, bo, bo lubię po prostu to robić. Chcecie więcej takich, jakbym nagrywała fryzurki, może pojawi się film tutaj z moich fryzurek wszystkich, że nagram Wam większość fryzurek, które robię sobie sama i to, to, to będą tutoriale po prostu, więc jeżeli chcecie taki film z fryzurkami, to możecie napisać w komentarzu i będę nagrywać w takim razie, jeżeli Was to interesuje. Kolejną sprawą są basic outfity, o których już mówiłam w tamtym odcinku, bo ja teraz zaczęłam serio z nich korzystać. One są takie wygodne i takie proste i jak dołożycie okulary, wygląda to mega, mega dobrze. Mega dobrze. Fryzura i okulary dużo zmieniają, naprawdę. Proste, w jednym kolorze wyglądają cudownie, zwłaszcza w czarnym, bo Wam to wysmukla sylwetkę, więc czarny on top i komplety, wszystko kocham. Czapeczki, czapki lub u. Czapki i chusty. Chusty w panterkę oczywiście, bo jeśli Wam się dalej nie znudziła oczywiście, bo już panterka siedzi x czasu. Pamiętacie, jak w ostatnim filmie mówiłam, że będzie panterka modna?
I ile czasu temu to było? Je. Yeah. Mówiłam? Mówiłam. Chusty na głowę typu Hailey Bieber. Po prostu nie, na, nie tylko na plaży, ale po prostu tylko nawet na miasto, czy coś w tym stylu. Wszelkiego typu czapki, chusty będą bardzo modne. Ostatnią taką rzeczą mi się wydaje, jeszcze tego nie nabyłam, nie mam tego jeszcze, są to stroje kąpielowe, mega świecące stroje kąpielowe, z cekinów, ze wszystkiego. Ja uważam, że mega to wygląda i bardzo chciałabym takie mieć. Jeszcze takich nie mam, ale spokojnie. I wyglądają przecudownie, świecą się i wyglądacie po prostu, się świecicie i każdy się na was patrzy. Uważam, że to jest mega cool. I wyglądacie fancy po prostu. And that's all chyba wszystko w tym filmie. Trochę rzeczy się powtarzają z tamtego, ale jak wam mówiłam, tam były po prostu ogólne inspo, tak mi się wydaje, na wiosnę, lato. A teraz mamy konkretniej na lato, na, wiecie, na wakacje. Więc mam nadzieję, że wam trochę pomogłam lub e, miło wam się mnie słuchało, bo nie musicie brać z tego żadnej, wiecie, inspiracji ani nic. To są tylko moje e, i wyłącznie moje przemyślenia odnośnie tego, co możecie ubrać, co będzie dobrze wyglądało i co jest modne teraz. Więc nieważne, co ubierzecie, i tak będzie dobrze wyglądać. That's all. Thank you so much for watching. Bye!